Kolejne narzędzie, Transcript.lol, i tutaj znowu, jak macie jakiś materiał na YouTube, bądź na przykład jakiś tekst dłuższy i chcecie sobie zrobić transkrypcję, chcecie sobie zrobić jakieś podsumowanie tematu z jakiegoś spotkania, dajmy na to, albo na przykład oglądacie sobie jakieś wideo na YouTube, chcecie coś przeanalizować, jakieś badanie odnośnie ubezpieczeń, ale nie chce wam się oglądać tego w całości, to wrzucacie sobie tutaj do tego narzędzia i tam jest taki chatbot, na przykład pytacie go, czy w tym materiale było mówione o wzrostach płac dla osób, które, nie wiem, robią ubezpieczenia i on wam dany urywek tam przedstawia, co chcecie wrzucić na przykład swoje wideo na YouTube i on wygeneruje wam posty na Facebooka, Instagrama i na inne social media. Albo na przykład napisze wam maila z tego, co nagraliście na YouTube, czyli po prostu do newslettera, nie? Oszczędzacie czas, też oszczędzacie czas i serio te posty, jak sobie wejdziecie, no wrzućcie sobie jakieś wideo z waszego YouTube'a bądź jakieś wideo, które nagraliście i sprawdźcie sobie, że wygeneruje wam serio te posty i one zdobędą zasięg w mediach społecznościowych.